Mili Państwo, mamy dziś Międzynarodowy Dzień Snowboardu, ale to wszystko na nic, wszystko na nic w ten pandemiczny czas, więc nie rozdzierajmy sobie serca i zamilczmy to święto, jak wiele podobnych w tym okresie. Nasi przodkowie, zwłaszcza na wsi, mieli w takich sytuacjach wyjścia awaryjne, na przykład chodzenie po gwizdówce. Przebierali się za istoty ze świata nadprzyrodzonego, za maszkary, za zwierzaki, za dziada lub babę, za ułana, za kominiarza, za co tylko popadło. I chodzili po wsiach pod przewodnictwem małpoluda z gwiazdą, który donośnym gwizdem ogłaszał zbliżanie się wesołej ferajny. No to raczej chłopcy i młodzi mężczyźni, bo dziewczęta i panie w tym samym czasie zbierały się po domach, darły pierze i snuły niesamowite historie o strzygach, topielcach i duchach. A przy okazji panie, którym łatwiej było zaobserwować, kto się z kim ma ku sobie, swatały zaocznie przyszłe pary, w związku z czym cały ten czas nazywano okresem swadziebnym. No i już było na wsi co robić. A żeby w tym swadziebnym czasie było weselej, do izby, w której nadarto już pierza, wioskowe kawalery chętnie wpuszczały parę rozwrzeszczanych kogutów, a te przestraszone, bijąc skrzydłami, podnosiły ten świeżo nadarty puch pod powałę. Aha, uciechy było co niemiara. No oczywiście cała ta historia zupełnie inaczej wyglądała z punktu widzenia wiejskiego koguta. Tak czy owak, w adwencie należało ziemię zostawić w spokoju, nie pracować, nie niepokoić jej, ponieważ poruszona miała nie wydać plonów, a to zostawiło ślad w przysłowiu: kto ziemię w adwent pruje, tamu 3 lata choruje. Czasami te przedbożonarodzeniowe obrzędy szły nieco za daleko. No właśnie 23 grudnia 1888 roku słynny, jak się miało później okazać, malarz Vincent van Gogh w fazie psychozy odciął sobie kawałek ucha, obandażował to, co zostało i jeszcze przedstawił to na obrazie sprzedawanym dziś na aukcjach za niebotyczną cenę. A 23 grudnia 1970 roku północna wieża kompleksu World Trade Center w Nowym Jorku została ukończona i stała się tym samym najwyższym budynkiem na świecie, którym była przez najbliższych 30 lat. Ale też, jak pamiętamy, nie dłużej, niestety. Co jest wiadomością z gatunku smutnych i adwentowych. No ale przecież już jutro Wigilia. Pociesza się razem z Państwem Wiesław Kot.